5, 4, 3, 2, 1, start, 200. 3 lewy długi, prostój, 100. 3 lewy do 2 prawy, 50, 5 lewy szeroko, ślisko. 150, 6 lewy bardzo długi. 4 lewy, zacisk do 3, z uwagą ślisko. 150, 3 prawy, minus, ślisko. Prostój, 100. 4 lewy, zacisk do 1, 50. 3 prawy, 30, 2 prawy, długi, 100. 3 lewy, zacisk do 1. 50, prostój, 3 lewy, zacisk do 2, 5 prawy. 40, 3 lewy do 5 prawy. Hopa śmiało, za szczytem 30, 5 lewy. 3 lewy, zacisk do 1. Do 3 prawy, nie wypuszczaj. 100, 3 lewy, długi. Prostój, 100. 3 lewy do 2 prawy. 50, 5 lewy, szeroko, ślisko. 150, 6 lewy, bardzo długi. 4 lewy, zacisk do 3, ślisko. 150, 3 prawy, minus, ślisko.
Prostuj, 100. 4 lewy, zacisk do 1, 50. 3 prawy, 30, 2 prawy, długi, 100. 3 lewy, zacisk do 1. 50, prostuj, 3 lewy, zacisk do 2, 5 prawy. 3 lewy, ciasny, do 4 prawy. Hopa śmiało, za szczytem 30, 5 lewy. 3 lewy, zacisk do 1. Do 3 prawy, nie wypuszczaj. 100. Lotna. I wyjeżdżamy w prawo w bramę do mety stop.